Lutowanie można wykonać bez lutownicy. Jest to nowy produkt o nazwie drut lutowniczy ze stali nierdzewnej. Podczas jego używania wystarczy zapalić zapalniczkę i mocno zespawać drut lutowniczy z drutem. Jest prosty w obsłudze i ma dużą wytrzymałość. W przeciwieństwie do tradycyjnych lutownic lub spawarek, może z łatwością spawać różne materiały, takie jak miedź, żelazo, aluminium, druty ze stali nierdzewnej, baterie i chipy, rozwiązując różne problemy związane z naprawami w gospodarstwie domowym. Niezależnie od tego, czy chodzi o spawanie zbiorników na wodę, zasów do uzupełniania wody, naprawę kolorowych płytek stalowych, czy nawet spawanie wiórów i podłączanie akumulatorów, wszystkie one mają dużą wartość praktyczną. Istnieją zniżki na zakup teraz, więc przygotuj go dla swojego domu.